Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj przewody do miernika. Zgubiłem te oto końcówki. Te oto końcówki. Trochę się tego naszukałem, by odnaleźć w skrzynce narzędziowej. <clears throat> Jest to tak dziwnie zrobione, że przewody no w miarę są ok, tak? Nie ma jakichś tam nie ma większych zastrzeżeń. Ten przewód wydaje się tutaj silikonowy, także do miernika w sam raz. A tak naprawdę dużo to nie kosztowało. No ale co? No ale ta końcówka odkręcana. Tak jak już mówiłem, zgubiła mi się w skrzynce narzędziowej. Dobrze, że akurat tam była, bo wcześniej szukałem przy rozdzielni. Drugą stronę. Też wszystko jest odkręcane po prostu. Jak to zabezpieczyć? No kolega mi mówi, słuchaj, weź trochę kleju, zaklej i będzie ok. No ale jak zakleję klejem, no to wiadomo, że są kleje przewodzące. Nie wiadomo, jak z tym przewodzeniem będzie. I pomyślałem sobie zrobić tak, że kawałek izolacji z linki, tu akurat była linka czwórka, będzie to nałożone na tą końcówkę. No i termokurcz. Ciekaw jestem, czy to zadziała, czy nie. Wiadomo, że ten trochę termokurcz za długi. No ale dwa termokurcze dam. Ta końcówka jest wystarczająco długa, tak by dotknąć ją do... Zresztą tą tulejkę też mogę skrócić troszeczkę. Ale tak wystarczająco długie są te końcówki, że będzie raczej wszystko poprawnie. Dobra, przyspieszę, zobaczycie jak to zrobiłem. Jeszcze parę słów na koniec.
Test ciągłości. Finał tak wygląda. Także już nie będę szukał tych końcówek. Wszystko zgrzane. Wiadomo, że trzeba na samym początku przykręcić z całą siłą te gwinty. I jeszcze polecę takie nożyczki. Ja już nie pokazuję firmy, bo to są różnych firm. Nożyczki takie elektryczne. One mają tutaj ząbki i bardzo łatwo tnie się właśnie koszulki termokurczliwe, ściąga się nawet izolację dobrze. Do kabli, polecane do kabli z ekranem. Gdzieś do falowników, do tego typu rzeczy. Dobra, nie przedłużam. Wszystkiego dobrego.